Witam z powrotem na kanale, Kowal z tej strony, a przez to, że dopiero co była promocja na Turmsy, to myślałem, że się takim turskim przejedziemy. Jeżeli chodzi o historię tego pojazdu, to są to syryjskie T siedemdziesiąt dwa A. Syria dogadała się z Włochami, aby zamontowali im system kierowania ogniem i całą tą optykę tutaj, jak widzicie, ten system Commanders Optic i Gunners Optic. Jeżeli by rzucić okiem przykładowo na włoskie Centauro, to jak widzicie, to jest ten sam rodzaj optyki, szczególnie, no może nie na tym Centauro, przepraszam, ale rzućmy okiem na Arietę. To jest to ten sam system optyki praktycznie, który mamy na Turmsie. Oczywiście jest on delikatnie zmodyfikowany, żeby lepiej na tym Turmsie siedzieć, no ale jest to, jakby nie patrzeć, to samo, dzięki czemu mamy tutaj termowizję, nie wiem, topowej generacji drugiej. Nie jestem do końca pewny, ile w końcu generacji jest w grze. Wydaje mi się, że jest generacja pierwsza, druga i topowa. I ten obraz po prostu jest tutaj mega, ale to mega czysty. Dodatkowo mamy tutaj jeszcze A V, jak widzicie, i to V stoi od tego, że pojazd ten obklejony jest Erą Kontaktem jeden, pancerzem reaktywnym, który pomoże nam przetrwać niektóre trafienia z A T G M-ów. Niektóre A T G M-y są na tyle potężne, że przejdą przez to, przez kontakt jeden, ale wciąż nie każdy tymi topowymi A T G M-ami będzie strzelał i czasem po prostu to nas uratuje przed A T G M-ami. Nie zmienia to faktu, że nie wszystkie syryjskie pojazdy dostały na przykład y, optykę dowódcy, także na zdjęciach będzie nieraz można zobaczyć, że po prostu tutaj działonowy tylko i wyłącznie jest tą optykę wyposażony, jeżeli chodzi o Turmsy, ale my tutaj, jako że to jest pojazd premium, dostaliśmy topową, najlepszą, najlepiej wyposażoną wersję i tak to po prostu wygląda. Nie zmienia to również faktu, że jest to wciąż podwozie T siedemdziesiąt dwa A, czyli ten pancerz przedni pod tym kontaktem, no jest to z wersji A najzwyczajniej w świecie, więc nie jest to aż tak wytrzymałe jak na przykład pancerz z T siedemdziesiąt dwa B. Jak widzicie, jest tutaj po prostu mniej pancerza, hull armor, dodatkowo w środku to troszeczkę inaczej wygląda, mimo tego, że czołgi te wyglądają bardzo podobnie, no to na T siedemdziesiąt dwa B nie ma po prostu termowizji, za to mamy troszeczkę mocniejszy pancerz kadłuba. Jeżeli chodzi tutaj o rzecz, no to wciąż to jest kontakt jeden. Dodatkowo do zestawu zagramy sobie dzisiaj migiem dwadzieścia jeden P F M, ponieważ jest on do dorwania na ryneczku Lidla i jest to jedyny mig dwadzieścia jeden bodajże, ogólnie samolot, y, naokoło tego battery ratingu wyposażony w pociski K H sześćdziesiąt sześć. Są to pociski, które po wystrzeleniu lecą tam, gdzie celujemy nosem samolota, to znaczy, że ciężko, samolotu, to znaczy, że praktycznie ciężko jest chybić cel przeciwnika. Niestety przez to jesteśmy wtedy bardzo łatwym celem dla pelotek, bo przy podejściu do pojazdu przeciwnika, wystrzeleniu tego pocisku musimy zostać na celu, dopóki ten pocisk w cel nie uderzy.
Co oznacza, że lecimy dość łatwym do przewidzenia torem lotu, szczególnie kiedy będą nas strzelały peloty radarowe. Z ciekawości sprawdziłem ten mig dwadzieścia jeden P F M, ja go kupiłem za dwadzieścia pięć Gaijin Coinsów, teraz jest po trzydzieści siedem piętnaście. Ale jak ktoś stwierdził, że raczej wywali kasę na Turmsa, a nie ma żadnego samolotu do zestawu do niego, żeby sensownie nim polatać, to mig dwadzieścia jeden P F M jest jak najbardziej dobrą opcją. Także myślę już, że bez zbędnego pieprzenia przeskoczymy do pierwszej rundy i pokażę wam, jak mi się osobiście tym Turmsem grało przez trzy rundy. Ja tutaj nie próbowałem się pocić, to są po prostu najzwyklejsze trzy rundy. Piaski Skurwysynaju cztery fragi, Tunezja cztery fragi, samolot i Sfersk sześć fragów. Łącznie Turmsem i Migiem dwadzieścia jeden P F M. Także nie wybierałem tutaj specjalnie jakichś rund, w których naklepałem dziesięć fragów, tylko zobaczcie, jak mi poszło trzy razy w, w takich przeciętnych po prostu rundach, które zagrałem pod rząd. Witam na nocnym bootleg Czarnobylu. Oj, nie jest dobrze, no ale nic, zobaczymy, tylko na Amerykanów gramy, zobaczymy, z czym się spotkamy. I to jeszcze w tym trybie, o Jezus Maria. Okej, Striker już kogoś wykończył. Nie wiem jak, ani nie wiem skąd. Uuu, mamy więcej kolegów tutaj. Jest i kryt. I asysta.
Attention to the map.
O Jezus, ten wsteczny jest niebezpieczny. Nie jest dobrze, bo jest ich tutaj dużo, dużo, dużo więcej. To jest ten, który zginął wcześniej. Tu jest Bradley. Tutaj coś jeszcze było. Ty! Co tam? Nie gadaj. Rzućmy sobie troszeczkę dymku. Faktycznie może tutaj wiedźmy. Czy to jest jakiś problem? Tu był Striker. Tu jest Turms. Tu się już nic nie dzieje. Ogarnęli my to, panowie! Nie jest źle. Po tej stronie jakoś poszło. Dwóch ludzi już wyszło od razu od nich z teamu. Uuu, widzę tam, widzę.
Po prawej mamy czołg tutaj. Ale się wystawię za bardzo tu. Ale chcę tu dojechać, powiem wam. Przynajmniej spróbować. Zginął właśnie, cholera. Do przodu, do przodu, do przodu. Najpierw bezpieczny strzał, ale wywaliło mu to załogę również. Więc nie jest źle. Uuu, okej. Straciłem gąskę. Ale żyjemy jeszcze. Uuu. No już martwy, tak? Martwy. Okej. Dobra, straciliśmy dowódcę, ale nie jest źle. Tu jest Abrams po lewej. Matko Boska. Tu, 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 ludzie, tu, tu, tu. Nie tu. Tutaj. dziesięć sekund. Jedziemy. Wyrzucam dym, żeby sobie dupska zasłonić. Oj, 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 ole jajo. Myślałem, że przez to przejdzie, a nie przeszło. Ładuj, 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 ładuj. Siu, na wylot. Na wylot. O, już na mnie czekał. Czyli wiedział, skąd dostał. Cholera. Czyli już wiedzieli, skąd dostali. Jezus, cztery pojazdy tam są. Wiecie co? Ja sobie polecę. Tak jest. Migiem dwadzieścia jeden P F M. Dobra, spróbujemy bez dopalacza lecieć, żeby się tak nie świecić wszędzie. A ja nie wiem, czy ktoś już mnie namierzył, czy nie. Jeżeli mam być szczery. Dobra. Hamulec aero. I lecę, celuję. Strzelam. Jest, dobra. Jednego gościa dorwałem. A tam już niestety dorwali radarowo. <laughs> Próbuję ten punkt doflankować, ale go zdobyli właśnie.
Jeszcze fraga na koniec. <laughs> Ale już się nawet nie naliczył. Kurde, no dobra. No bitwa w nocy. Niestety, co zrobić? Witam w Tunezji. Jest to up tier, down tier, mid tier, dobra. Podświetlamy celownik i spróbuję się dostać między punkt A i B, gdzieś tutaj oczywiście, bo to jest jedno z najlepszych miejscówek na początku mapy i będziemy stąd obserwować <laughs> same turmsy. No nie jestem zdziwiony, szczerze mówiąc. Podoba mi się, jak rzęzi ten silnik w tym czołgu. Jedyny minus jest taki, że obstawiam, że wszyscy tutaj po prostu będą nas słyszeć naokoło. Ale mówi się trudno. Tamski. Driver, Gunner, Engine. A ja dostałem w tyłek. Cholera. I po mnie. Tak? Nie. Ale jaja. Dobra, zrzućmy sobie tutaj dym. Trzeba się naprawiać w ogóle. Swoją drogą. Ten tamski też ma silnik rozwalony przecież, nie? Rozwalę mu gąskę, żeby się nie mógł ruszyć. A, tam załogi nie ma. U, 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 u. Jest i podpalony. I zniszczony jeszcze, ty, artą go dorwałem, ale jaja. Ależ dziwny pojedynek na początku, ale hej. Wyszliśmy z niego żywi. Oh, X M jeden. Tu jest Abrams jakiś przecież. I P M jeden. Tak jest. Obracam swoją kolumbrynkę. Kurde. Na plecach mam gościa. O, no przecież ja też strzeliłem, gra, no nie, tu mnie ping mój dopadł, niestety. O, tam jest jeszcze typu, to może go, nie zdążyłem go podświetlić nawet. X M jeden mnie rozwaliło. Czy kto? O, jeszcze tutaj, czyli <laughs> w trzech na mnie wyjechali, okej. Nie wziąłem podwójnego życia do Turmsa, niech mnie cholera. Ha, du, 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 du. Widzę cel. Jest i on. Czy dam rady odejść, zanim mnie zestrzelą? Chyba się udało uciec, dobra. Dobra. Uff, okej. Mogło być gorzej.
Allied forces have captured a zone.
Obracamy się. Samolot. Którego nie widzę ani nie słyszę. Okej. Ale już widzę. Musimy sobie obydwoje zwolnić do małych prędkości. Dobra. I on mi już teraz może tylko uciekać, nie? Chyba że mnie ciągnie na pelotę jakąś. I obstawiam, że tak się właśnie dzieje. Główne pytanie brzmi, dostanę od tej peloty, czy nie dostanę? Czy zdołam tutaj przejść? Cholera. A no tak, bo ja mam na zero celowanie ustawione. Jest i kryt. I mamy i samolot. Jeden. No i mamy jeszcze jeden. Auć, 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 auć. Auć, auć, auć. Bradley, Bradley, Bradley. Jest i Bradley, dobra. I odchodzimy stąd. I nas tu nie było. Już, o! No i właśnie. N dwieście czterdzieści siedem. <laughs> To jest ten sam gościu, którego zestrzeliłem? Ciekawy jestem. Tul. Nie, to jest jakiś Józef. A nie, nie, faktycznie, to jest oczywiście że ten gościu, którego zestrzeliłem, nie? <laughs> Czego by się spodziewać. Ale myślę, że jak na uzbrojenie, które mamy na tym migu, trzy fragi są absolutnie poprawne. Mam ogromną przyjemność powitać was, panowie i panie, na piaskach Skurwysynaju. Jest to moja ulubiona mapa na topkach. I teraz ogień, ogień, ogień! Cała naprzód! Jedziemy tutaj. I stąd będziemy próbować zrobić cokolwiek. Zobaczymy. Hu, hu, hu. Leo dwa cztery to jest. Nie zdążę przeładować, tak szybko się przemieszczam. Dobra, chcę tam się kisić, to niech się tam kisi. Kurde, widzę tego Bradley'a. Come on! No przecież... Strzelam do tego i nic, nie? Jak to za wysoko? Przecież prosto do niego zmierzyłem. Ale lipa, ale lipa, panowie.
Ale widzieliście, Era nas tutaj podratowała. Jest, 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 jest! Uuu! I to zwykły Bradley z osiem zero mnie tak kurde przeciorał tu. Ale jaja. No ale też miał dobrą pozycję, że mu tylko łeb wystawał, nie? My się musimy przykitrać. Pamiętamy, że ery już nie mamy na połowie czołgu, ale przyjrzyjmy się temu, patrzcie jak fajnie. Faktycznie płytki ery po prostu uratowały nam dupsko przed podstawowym A T G M-em z Bradley'a. Niezłe jajo. Jakby się mnie ktoś pytał, ale się mnie nikt nie pyta. Jest i ponownie coś się tu pojawiło. No skubaniec, widzi mnie też. X M jeden. Albo coś. A nie. Nie X M jeden. Hu. Zamek działa? No dobra, to ja się wycofam w takim razie. Czyli dziabnął mnie tak w sufit tu od przodu, że zamek działa mi wywalił. Oznaczmy to tak i oznaczmy to tak.
Attention to the map.
Źle. Tutaj.
Attention to the designated grid square. Attention to the designated grid zone.
Muszę jeszcze przeładować z tego wszystkiego. Aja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 j. Ej! Dobra, głop się pali, więc jedzie rozpalony cały. Ależ się rzuca. Jak to non-pen? Ale jaja, no już się musi ugasić, no nie ma szans, nie? Jo, pierdziele, kierowcę mu dorwałem. To jest kierowca, nie? <laughs> Ale to jest kurwa jajo. A to O F czterdzieści co tam stoi? Co ty robisz, stary? No gościu tu stoi, no przechuj jest. Kabaret. Jak na razie kabaret, no ale kij.
Attention to the designated grid zone.
Jest tutaj. Dziwne, że tu wjechało, to O F czterdzieści go nie interesowało? Uda mi się tu przejechać? O Jezus! Płonę! Płonę! Tak samo wcześniej jak on. Nie przerwało mi to przeładowania. Gaszenie tego pożaru. Nie przerwało to przeładowania. Jakaś nowa mechanika, czy co tu się wydarzyło? Huu. Ależ się dzieją głupoty. Niewyobrażalne. U, obrywałem od przodu. Nie będę tutaj kozaczył, tylko mam zamiar uzupełnić sobie członka załogi. Nie, co... Kur... No gościu jest niespełna rozumu w tym A F czterdzieści.
Attention to the designated grid square.
Już się prawie skończyłem naprawiać.
Attention to the
Horizontal Turret Drive w A G S-ie. Ajajaj. Rzućmy sobie tutaj dym. Wiemy, że gościu jest przy Alfie, nie? Na Alfie. O, nawet widzieliśmy. Moment. Co jest? Z czego? Skąd? Jak? O Boże! Zapomniałem, że mi się... Laserek. Commander Gunner. Lepiej być nie mogło. Tylko zdążę się wycofać, zanim ja przeładuję chyba, nie? Jest i gąska, tylko że on już może strzelać. Tyle, że on już może strzelać. Uuu, nie musiałem nad tym myśleć w ogóle nic. Okej, G dziewięćdziesiąt jeden R cztery stwierdziło, że idzie wa bank. Ależ to jest dzika runda, no. Kompletnie nie mam pojęcia, czego się spodziewać. Ale mamy tam koleżkę. A patrzcie, akurat się patrzy. Uuu, auć. Ten A G S chyba mi przywalił, nie? Ta. A, już nie zdążyłem. Nie zdążyłem. Zapomniałem o tym A G S-ie. Myślałem, że zmieni pozycję. Kurwa, będzie stał cały mecz w jednym miejscu. To niech stoi, dobra, to wiecie co, no trzeba go stamtąd wyjąć po prostu, tego A G S-a. I mamy do tego świetną maszynkę. Dwa samoloty przeciwnika w powietrzu. Cholercia. A ja się najpierw na zrzucie payloadu muszę skupić. Niż na tych samolotach. Dobra, hamulec. Gdzie ten A G S stoi? Chyba go widzę już stąd nawet. Jest i, jest i A G S zniszczony. O, znowu mi gra zaltabowała. Litości! Ja naprawdę nie wiem, co się dzieje. Gra mi altabuje bez żadnych powodów od jakichś trzech tygodni. I to coraz częściej. No jasne, lotnisko helikopterowe. Już nas połoiło. Szukam jakichś czołgów przeciwnika, ale szczerze mówiąc, to nic nie widzę.
Okej, Sidan dwadzieścia pięć zestrzelił jeden z ich samolotów, zarąbiście. O kurczę, a tego tutaj to na przykład nie widziałem wcześniej. I widzę samolot. Wow, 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 kaha, dawaj, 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 na pozycję, na pozycję, na pozycję. I mamy, N dwieście czterdzieści siedem zostało zniszczone. I teraz, o, patrzcie, co to jest za samolot. F jedenaście. Jak go Sidam nie trzaśnie, no to ja go biorę. O, Sidam go trzasnął. O, tam jeszcze jest jeden. O, F jedenaście jeszcze jedna. Ale, ale fajnie. Chyba że mnie teraz N dwieście czterdzieści siedem dziabnie, a jest bardzo niewykluczone, że tak się stanie. Bo jestem wolny. trzysta na godzinę lecę, ludzie. Przegiąłem. Czy ten Sidam walnął jeszcze jedną tą F jedenaście? Huhu, gościu w Sidamie naprawdę wie, co robi. Niesamowite. Jeszcze jeden leci. Sidam, Jezus Maria, no po prostu wow. Jestem pod ogromnym wrażeniem. Wszystkie cztery samoloty zestrzelił. Piękna, ale to piękna, piękna sprawa. Jeszcze Arado się gdzieś rozbiło. Tak przy okazji. Ktoś się w Arado zrespił i się rozbił właśnie. Oj, te pelotki zaraz do... O Jezus, ty, to jest Weasel. To od Weasla muszę odejść. I to w sprytny sposób, jakoś tak na przykład. O, żeby się schować. Bo runda się właśnie skończyła i myślę, że na tym też skończymy odcinek o Turmsie. Warto? Jak najbardziej. Jak wiecie, co robicie, to ten Turms naprawdę kosi. Dodatkowo jak macie tego Miga dwadzieścia jeden P F N, to są praktycznie dwa darmowe fragi, o ile was nie zdejmie jakaś pelota na podejściu do czołgu przeciwnika, nie? Także, panowie i panie, ode mnie tyle. Dziękuję za oglądanie i... O, mig dziewięć. Dziękuję za oglądanie i... Jeżeli kupiliście ten zestaw, to mam nadzieję, że będziecie zadowoleni, bo naprawdę jest to bardzo, ale to bardzo fajna maszynka. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!
Ich werde dominiert von Aggression und Hass.